Cześć! Infekcja ma się dobrze, ale my na tapet weźmiemy dzisiaj kolejny kolor od Daniela Smitha, kolor granulujący Potter's Pink, czyli róż garncarski. Ma go w swojej ofercie praktycznie chyba każda firma, która produkuje akwarele. Nadaje się do jakiejś architektury, ewentualnie można używać go do mieszania z innymi kolorami. O, spójrzcie, wyciekło nam trochę spoiwa. A, farba na początku nie miała tego problemu, leżała dość długo, ale w normalnych mieszkalnianych warunkach, a tu proszę. He, zobaczymy, co się zrobi, kiedy ją wymieszamy. Czy będą z nią jakieś problemy, czy też nie. Jak widzicie, czasem nam się rozwarstwiają farby w tubach. Kostki pod tym względem mają tą zaletę, że takie rzeczy się nie dzieją. Co o samym kolorze? Jednopigmentowy pigment Red dwieście trzydzieści trzy, światło trwała, na pół transparentna, na pół wymywalna i granulująca. Jak na razie, jeśli chodzi o te parametry, to przy dwóch poprzednich kolorach Daniel Smith faktycznie trzymał się deklaracji. Pozwólmy mu się trochę samemu rozpłynąć. Tu możemy mu dołożyć trochę wody czystej. Granulacja, jak widzicie, jest wielka, jeśli chodzi o ten akurat kolor. Papier to C P, czyli średnioziarnisty Bejrut, jak zwykle. Do testów używany jest zawsze ten sam papier.
No przyznam, że ten Potter's Pink wydaje mi się teraz trochę ciemniejszy niż, niż był. Ale może jest to moje osobiste wrażenie, chociaż faktycznie kiedyś jakby był nieco, nieco jaśniejszy na wzorniku. No nic, zobaczymy. Idę go na razie wysuszyć. Wracam do Was z moim Potter's Pink. I faktycznie jest ciekawie. Zobaczymy, jak będzie na drugiej stronie arkusza. Natomiast spójrzcie, tu jest nowa, a tu jest ten sam Potter's Pink w momencie, kiedy go kupiłam jakieś półtora roku temu. Tyle, że na gładszej stronie. Więc nie wiadomo, czy zmienił odcień faktycznie, czy też może jest tak, że na gładszej stronie wyjdzie troszeczkę inny. Zaraz go obrócimy i się przekonamy, jak to będzie wyglądać. Damy mu więcej wody i pola do manewru. Jak widzicie, granulacja się pojawia. Zobaczymy, czy sól wprowadzi jakieś zmiany. Mam wrażenie, że jakaś drobna reakcja zachodzi, ale przy granulujących farbach widać to wolniej niż przy farbach, które dają jednolitą powierzchnię. Zobaczmy jeszcze, jak reaguje na wodę i czy w ogóle reaguje. No dużo, mam wrażenie, że dużo mniej niż inne kolory. Spójrzcie. Więc podsuszmy go, nie będę teraz nakładała paska, gdyż jest zbyt mokry. Wrócę, nałożymy pasek i zobaczymy, jak się wymywa. Mamy z powrotem nasz Potter's Pink. Jak widać, są drobniutkie efekty od soli, ale są one bardzo drobniutkie. Natomiast granulację widać nawet na gładkiej stronie.
Tymczasem nałóżmy sobie grubszy pasek i zobaczymy, jak będzie się to wymywało nam. Co najśmieszniejsze, jeśli chodzi o farby Daniel Smith, do wykładu na temat kontroli jakości materiałów i toksyczności pigmentów wykonywałam badania termoanalityczne i w tych badaniach wyszło, że stosunkowo najszybciej degradacji i zmianom ulegają farby właśnie Daniela Smitha. Ale to jest materiał, który dodatkowo Wam opiszę i pokażę. Ale bynajmniej nie sądźcie, że jeśli koniecznie farba jest firmowa, to musi być najlepsza na świecie, bo bywa z tym akurat różnie. Ja idę suszyć pasek, a Wy poczekajcie. Nasz Potter's Pink już przysechł. Jak widzicie, odcień jest taki nieco czerwonawy. Rzekłabym, że, że bardziej niż w tym przypadku, ale a nie, tu było go po prostu mniej. Jest faktycznie podobny, nie zmienił koloru. Na całe szczęście, bo już miałam takie wrażenie. A skoro już mamy wysuszony pasek, to zobaczmy, jak nam się będzie wymywał. Wezmę suchy ręcznik. Jak widzicie, jest częściowo usuwalny. Producent co nam deklarował faktycznie staining na średnim poziomie. Ale co Wam chciałam jeszcze pokazać? Spójrzcie tutaj w róg. Widzicie tą plamkę? I spójrzcie tu w drugi róg. Widzicie drugą? Co się okazuje, nie tylko farby gorszych firm się potrafią świecić, jeśli są grubo położone, ale Daniele Smithy także. Co też widać na załączonym obrazku. Ale dzieje się tak tylko, kiedy warstwa jest naprawdę bardzo gruba. Choć jak widzicie, lekki połysk jest już nawet tutaj widoczny. Także musicie to mieć na uwadze. W momencie, kiedy kolor jest rozwodniony, to problemu żadnego nie ma. Napiszcie o swoich doświadczeniach z Potter's Pink, a w kolejnym odcinku pokażę Wam indygo. Na razie!